Odpadacie z Fortuna Pucharu Polski, przegrana ze Stalą Stalowa Wola dwa zero. Jak skomentujesz ten mecz? Odkąd pojawiłeś się na boisku, co się wydarzyło?
Kurczę, no bardzo szkoda. Stal bardzo mocno wyszła na pierwszą połowę, niestety nas zdominowała. Od drugiej połowy graliśmy już znacznie lepiej, niestety nie udało nam się strzelić żadnej bramki, no i pod koniec jeszcze straciliśmy jedną.
Aczkolwiek mieliście w drugiej połowie no, kilka znakomitych sytuacji przy zero zero, bo tak jak mówisz, faktycznie pierwsza połowa dominacja totalna Stalówki, natomiast początek drugiej połowy dla was. No i nie padła żadna bramka, pojawiasz się na boisku i tak naprawdę no, nie, od tamtej pory już nie mieliście wielu, wielu okazji.
No niestety, no nie udało się wykorzystać sytuacji. Taka jest piłka nożna, nie strzelasz, przeciwnik strzela i, i odpadasz.
Ostatnio początek sezonu znakomity, natomiast ostatnie wyniki już nie napawają tego, nie, nie napawają optymizmem. Co, co się dzieje?
Kurde, no bardzo dobrze zaczęliśmy sezon. Dwie wygrane, jeden remis. No kolejne mecze, wciąż dobra gra. Jakby stwarzamy sobie naprawdę sporo sytuacji, jednak no mimo wszystko przegrywamy te mecze i, i no, no musimy to poprawić.
Czy troszkę tak, y, y, spada wam kamień z serca, że już nie trzeba będzie łączyć ligi z pucharami, czy, czy wielki żal?
Wręcz przeciwnie, no bardzo chcieliśmy zajść naprawdę jak najdalej. Spróbować swoich sił gdzieś w tym Pucharze Polski. Jednak no niestety nie udało się.
Dzięki wielkie, powodzenia w kolejnych meczach.